Entschuldigung, Entschuldigung, können Sie bitte meinen Einkauf bezahlen? Ich bin Ukrainerin und ich habe zwei Kinder.
Ja. Ja, gerne.
Dieser Mann ist sehr gut, aber ich habe mich geschämt. Ich sollte mehr für 100 oder 200 Euro einkaufen machen.
Nie płaczcie, wszystko u was będzie dobrze. Sprzedaliście swój kraj. Arrivederci, goodbye.
Zastanawialiście się kiedyś, gdzie leży granica gościnności? Bo wiecie, to trochę jak z imprezą u znajomych. Najpierw grzecznie pytasz, czy możesz wpaść, potem czy możesz przenocować na kanapie. Ale w pewnym momencie, zamiast dziękować za gościnę, zaczynasz przestawiać meble, krytykować muzykę i domagać się kluczy do barku. Wygląda na to, że niektórzy nasi goście z Ukrainy, przy cichym, a nawet entuzjastycznym wsparciu pewnych urzędników w Warszawie, doszli właśnie do etapu, w którym nie tylko chcą kluczy do barku, ale i młotka sędziowskiego, żeby móc nam w tym domu wydawać wyroki. Tak, dobrze słyszycie. Po tym jak głośno, aczkolwiek nieskutecznie, domagano się praw wyborczych dla Ukraińców w Polsce, apetyty rosną. Argumentowano, że skoro obywatele UE mogą głosować w wyborach lokalnych, to dlaczego nie Ukraińcy? Sprawa przycichła, ale jak widać, pragnienia pozostały, tylko teraz cel jest inny, być może nawet bardziej ambitny. Polskie sądy. Zaczęło się niewinnie, od skargi grupy obywateli Ukrainy do Rzecznika Praw Obywatelskich. Poskarżyli się oni, że obowiązująca ustawa o ustroju sądów powszechnych z 2001 roku, a konkretnie jej artykuł 61, jest dla nich dyskryminujący. Dlaczego? Bo stawia kandydatowi na sędziego wymóg posiadania wyłącznie polskiego obywatelstwa. Co na to nasz rzecznik, pan Marcin Wiącek, zamiast stanąć na straży fundamentalnej zasady, że władzę sądowniczą w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej sprawują polscy obywatele o niepodzielonej lojalności, przyklasnął temu pomysłowi. W swoim piśmie z listopada 2023 roku poparł skargę, powołując się na unijne dyrektywy o swobodnym przepływie pracowników i artykuł 60 Konstytucji o równym dostępie do służby publicznej. Tylko czy urząd sędziego to jest zwykła służba publiczna, jak praca w okienku na poczcie? To jest filar suwerenności państwa. Niedługo, powołując się na dyrektywy UE, będziemy może musieli zmienić orła w godle na gołębia pokoju w otoczeniu 12 gwiazdek. Najbardziej kuriozalne jest jednak stanowisko naszego Ministerstwa Sprawiedliwości. Otóż resort oficjalnie potwierdził, że już pracuje nad nowelizacją ustawy, która ma ten wymóg znieść. A ich argumentacja? Trzymajcie się mocno. Stwierdzili, cytuję, że podobne restrykcje nie dotyczą nawet najwyższych urzędów w państwie, takich jak stanowisko ministra, gdzie obywatelstwo polskie nie jest jedynym wymogiem. Czy ktoś w tym ministerstwie do reszty postradał zmysły? Porównywanie sędziego, który jest niezawisłym arbitrem wydającym wyroki w imieniu państwa i którego kadencja jest praktycznie dożywotnia, do ministra, który jest politykiem na czteroletni kontrakt, to jak porównywanie kapitana statku do stewardessy. Oboje są na pokładzie, ale tylko jeden trzyma ster. Oficjalnym pretekstem do tych zmian jest oczywiście permanentny kryzys w sądownictwie. Ale czy rozwiązaniem problemu cieknącego dachu jest zburzenie domu i oddanie działki sąsiadowi? Super pomysł! Przeszczepmy do polskiego, niezwykle skomplikowanego systemu prawnego prawników z zupełnie innej kultury prawnej, opartej na innych kodeksach i innej tradycji. No dobrze, ale może jestem uprzedzona. Może to wspaniali, wdzięczni ludzie, którzy po prostu chcą pomóc i doskonale się zintegrować. Spójrzmy więc, jak ta wdzięczność i chęć integracji wyglądają w praktyce. Internet, jak wiemy, jest bezlitosnym lustrem, w którym odbija się to, co ludzie myślą naprawdę. Weźmy na przykład tego młodego, elokwentnego dżentelmena. W niezwykle kulturalnej wypowiedzi, nagranej chyba w przerwie między czytaniem Kanta a pisaniem traktatu o przyjaźni polsko-ukraińskiej, postanowił podzielić się swoimi przemyśleniami.
Wiem, że w waszym leksykonie to jest tylko cztery słowa. Wypierdolę Ukrainę, dlaczego nie walczysz o swój kraj, daj, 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 spierdalaj. No właśnie, nic więcej nie umiecie powiedzieć, bo kurwa do szkoły nie chodziliście, to pierwsze. A drugie, to po prostu Putin wam kurwa po pysku nadawał, nie? No i to jest taka prawda, stali za 200 zł, teraz przyjdzie Łukaszenko do waszego kraju, kurwa, i pokaże wam, jak trzeba żyć, kurwa. No to jest prawda, a was prawda się boli, kurwa, cały czas. Nie płaczcie, wszystko was będzie dobrze. Sprzedaliście swój kraj. Arrivederci, goodbye.
Co za przenikliwość, jaka głębia analizy. I żeby było jasne, to nie jest jakiś odosobniony frustrat, który miał zły dzień. Nie raz i nie dwa byliśmy świadkami werbalnej agresji ze strony uchodźców w mediach społecznościowych, gdzie hasła typu Polacy sprzedali swój kraj czy nawiązania do Wołynia stają się normą. I teraz wyobraźcie sobie, że człowiek o mentalności tego pana z filmiku za kilka lat, dzięki pomysłom naszego ministerstwa, zakłada togę z polskim orłem i ma decydować o waszym losie. Jak myślicie, jaki wydałby wyrok w sporze Polaka z Ukraińcem? Pytanie chyba retoryczne. Ale zostawmy na chwilę sądy i spójrzmy na szerszy obrazek. Podczas gdy jedni Ukraińcy obrażają nas w internecie, a inni planują karierę w polskim sądownictwie, tysiące ich młodych, zdrowych rodaków w wieku poborowym szturmują nasze granice. I nie, nie uciekają przed bombami. Uciekają przed obowiązkiem obrony własnej ojczyzny. Pod koniec sierpnia 2023 roku ukraiński parlament uchwalił ustawę, która złagodziła zakaz wyjazdu dla mężczyzn w wieku od 18 do 22 lat. Efekt? Jak podaje niemiecki Die Welt, powołując się na dane Frontexu, liczba przybywających do Niemiec młodych Ukraińców wzrosła z kilkunastu dwudziestu tygodniowo do ponad 1400. 60% z nich to mężczyźni poniżej 25 roku życia. Niemieccy politycy, co ciekawe, reagują na to znacznie ostrzej niż nasi. Premier Bawarii Markus Söder Stwierdził wprost, że Unia Europejska będzie musiała ograniczyć dyrektywę o ochronie tymczasowej, jeśli Kijów nie rozwiąże sprawy uchylania się od służby. A co na to polski rząd? Cisza. My najwyraźniej mamy interes w tym, żeby przyjmować tysiące dezerterów, utrzymywać ich, a w przyszłości może nawet dać im władzę sądowniczą. Niemcy potrafią postawić sprawę jasno, broniąc swojego interesu. My wolimy udawać, że deszcz pada, gdy plują nam w twarz. Oczywiście nie wszyscy są agresywni i nie wszyscy uciekają przed wojskiem. Niektórzy po prostu traktują Europę jak wielki bankomat i scenę dla swoich popisów w mediach społecznościowych. To nowy rodzaj turystyki. Turystyka socjalno-wizerunkowa.
Entschuldigung, Entschuldigung. Können Sie bitte meinen Einkauf bezahlen? Ich bin Ukrainerin und ich habe zwei Kinder.
Ja. Ja, gerne.
Ich brauche noch Hähnchen. Ich brauche noch ein bisschen Bacon, bitte. Haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder?
Ja.
Ich auch. Darf ich bitte für meine Kinder das nehmen?
Natürlich, ja.
Danke. Darf ich bitte das für meine Kinder? Zwei?
Ja.
Ja, danke schön.
Das?
Ja. Also wir sind schon zu Hause. Mandarinen und alles hat 37 Euro gekostet. Das war sehr gut. Dieser Mann ist sehr gut, aber ich habe mich geschämt. Ich sollte mehr für 100 oder 200 Euro einkaufen machen. Egal, nächstes Mal probieren wir für 100 Euro einkaufen machen, kostenlos.
Plan był prosty. Podejść do przypadkowego faceta, odegrać scenkę i naciągnąć go na zakupy spożywcze. Udało się, ale po powrocie do domu, z żalem godnym greckiej tragedii, stwierdziła, że mogła wycisnąć z niego więcej. No cóż, następnym razem na pewno pójdzie jej lepiej. Żart? Być może. Ale setki tysięcy komentarzy pod tym filmem pokazują, że nikomu nie jest do śmiechu. Co ciekawe, najostrzejsza krytyka płynie od samych Ukraińców i Rosjan, którzy piszą wprost: ośmieszasz nasz kraj, idź do pracy albo zjeżdżaj stąd. Żart zupełnie nie na miejscu w obecnej sytuacji. I mają rację, bo takie performance'y robią gigantyczną szkodę wizerunkową wszystkim uchodźcom, także tym, którzy naprawdę potrzebują pomocy i są szczerze wdzięczni za schronienie. Podsumujmy więc, co mamy. Z jednej strony jest absurdalny i niebezpieczny pomysł otwarcia polskiego sądownictwa dla obcokrajowców, forsowany przez nasze własne ministerstwo pod pretekstem braków kadrowych. Z drugiej strony mamy coraz częstsze przypadki agresji słownej, roszczeniowości i masowego napływu młodych mężczyzn, którzy zamiast bronić swojej ojczyzny, wolą wygodne życie na socjalu w Polsce czy w Niemczech. A do tego dochodzi medialny cyrk, który podkopuje zaufanie i niszczy kapitał społeczny zbudowany w pierwszych miesiącach wojny. Czy te fakty się nie łączą? Czy naprawdę możemy sobie pozwolić na tak fundamentalne zmiany w strukturze państwa, ignorując wszystkie te niepokojące sygnały? To nie jest mowa nienawiści, to jest trzeźwa analiza faktów i troska o przyszłość. Gościnność to jedno, ale naiwność, która prowadzi do demontażu własnego państwa, to zupełnie co innego. Polska suwerenność i bezpieczeństwo naszych obywateli muszą być na pierwszym miejscu. Zawsze. Bez wyjątków i bez oglądania się na to, co powie Bruksela czy Rzecznik Praw Obywatelskich. Co o tym wszystkim myślicie? Czy dopuszczenie Ukraińców do sądzenia Polaków to dobry pomysł, czy raczej przepis na katastrofę? Dajcie znać w komentarzach. Siema.